Jest bardziej stresogenny niż śmierć bliskiego członka rodziny, ciężka choroba, wypadek z uszkodzeniem ciała czy pobyt w więzieniu. A mimo to co roku ponad 100 tysięcy Polaków decyduje się na ten krok. Szukamy odpowiedzi na pytanie, dlaczego młodzi tak łatwo się rozwodzą. Takich planów z pewnością nie mają Agnieszka i Tomasz, ani Jolanta i Krzysztof. Wiara jest dla nich bardzo ważna, ale wiedzą też, że Bóg nie zrobi pewnych rzeczy za nich. Dlatego wkładają sporo wysiłku, czasu i pieniędzy, by wspólne życie było coraz piękniejsze. Historia Polski jest nierozerwalnie związana z Jasną Górą, szczególnie w tym najważniejszym wymiarze, jakim jest troska o wolność i jedność. W przeddzień uroczystości Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej przypominamy wybrane fakty z tejże historii. Matka Boża jest jednak obecna nie tylko w częstochowskim sanktuarium. 26 sierpnia rozpocznie się już trzecia peregrynacja kopii jej cudownego obrazu, o czym piszemy w tekście Maryja znów rusza w Polskę. Ponad 40 lat temu Matka Boża ukazała się trzem młodym kobietom w niewielkiej wiosce w Rwandzie. Są to jedyne objawienia Maryi na kontynencie afrykańskim uznane przez Kościół. Co chciała nam ona powiedzieć z serca Czarnego Lądu? Propagowanie życia i heroizmu polskich sprawiedliwych oraz muzyczne spotkanie chrześcijan i Żydów, dla którego kanwą jest Księga Psalmów. Takie są cele festiwalu, który odbywa się w Kolbuszowej. Przed nami 10. edycja Psalmów spod Rzeszowa. Na życiowy sukces składają się nie tylko wiara i ciężka praca, ale również szacunek do tradycji i wartości wyniesionych z domu, uważa profesor doktor habilitowany nauk medycznych Edward Wylęgała. Rozmawiamy ze światowej sławy okulistą, który pomógł odzyskać wzrok tysiącom osób. Historia świętego Augustyna to przykład życia człowieka, który przeszedł długą drogę od błędów młodości, poszukiwań swojego miejsca na ziemi do głębokiej, dojrzałej wiary. To także nadzieja, że każdy z nas może tę drogę powtórzyć. Polecam więc artykuł Święty po przejściach.
45 lat temu media obiegły obrazy spod Stoczni Gdańskiej, które zmieniły Polskę i wstrząsnęły opinią publiczną na świecie. Przypominamy, jak przebiegała rewolucja moralna, która otworzyła drogę do niepodległości kraju. Proboszcz długo nie mógł przeboleć tego, czego dopuściła się jego najlepsza uczennica. Rodzice dziewczyny też byli pełni obaw, bo dla pierworodnej upatrzyli sobie innego kandydata na męża. Wszystko jednak zakończyło się szczęśliwie, o czym dowiedzą się Państwo z opowiadania naszego autora, jedynego w swoim rodzaju. Życie Dawida wydawało się pasmem sukcesów. Gdy zbankrutował, wpadł w depresję i miał myśli samobójcze. Wtedy zaczął rozmawiać z Bogiem, a On przyszedł mu z pomocą. Warto poznać historię przedsiębiorcy, który po stracie wszystkiego odzyskał Boga. Przed nami uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej. W związku z tym zachęcamy, by sprawdzić stan swojej wiedzy o Jasnej Górze. Wraz z upływem lat zmienia się struktura snu, a problemy z nim stają się coraz częstsze. Podpowiadamy, jak zadbać o zdrowy sen w starszym wieku. Jak zawsze polecamy sprawdzone przepisy, tym razem na ciasta z owocami. Na letnie podwieczorki dobrze jest przygotować słodkie co nieco, wykorzystując bogactwo sadów. Za tydzień wraz z kolejnym numerem Niedzieli otrzymają Państwo niezbędnik katolika na wrzesień. Dajemy w nim codzienną pomoc, by zasiewane przez boskiego siewcę ziarno słowa mogło wzrastać. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.